No hej, hej wszystkim. Dzisiaj zabierzemy się do konfigurowania drona. Także zapraszam wszystkich do subskrypcji, do lajkowania i do komentowania. Lecimy! Pa! Czyli co, zabieramy się za konfigurację tego drona, tak? DJI Mavic 3 Mini. W Polsce już latałem, nawet zrobiłem licencję na to, bo w Polsce trzeba mieć jakieś tam uprawnienia i zgłaszać każdy lot poprzez aplikację w Urzędzie Lotnictwa Cywilnego, nie? Także takie utrudnienia są. To niby zabawka, a trzeba zgłaszać. Mówię, w Polsce latałem, coś tam już nagrywałem, nawet jakieś imprezy ze 2, 3. No i długo teraz nie używałem, ponad pół roku. I szczerze powiem, że zapomniałem, <laughs> jak to wszystko wygląda, ale to jest tak jak z jazdą rowerem, nie? Otworzę, zaprogramuję od nowa, nie? I już będę wiedział. Także trzeba wgrać wszystkie mapy miejscowe, no bo wiadomo, to jest całkiem inne miejsce. Jak przemieszczamy się na jakieś dalsze rejony, a w szczególności na jakiś drugi koniec świata, to trzeba od nowa skonfigurować, nie? Trzeba skonfigurować kompas, trzeba skonfigurować IMU. Także pilot wygląda tak po uruchomieniu. Tutaj widać lustro i tam mnie. <laughs> Także kamera działa, wszystko działa. Jeżeli tu mamy już 11 satelit, to nawet spróbuję tu delikatnie z nim wystartować. Odpalamy śmigiełka, uwaga, jest odpalony. Dlatego ja nauczyłem się startować i lądować z ręki, nie? I krzywdy sobie jeszcze nigdy nie zrobiłem. Nie? Także startujemy w pokoju. No i dronik sobie leci. Wiadomo, że nie jest stabilny, bo jesteśmy wewnątrz, także on nie jest stabilny i delikatnie, delikatnie się przemieszcza. Nie ma co tutaj za bardzo wewnątrz pomieszczenia świrować, bo jest za mało miejsca, nie? I możemy sobie połamać śmigła, no. I mamy. Wracaj do mnie. Gdzie? Gdzie ucieka? Do ręki, z powrotem, do ręki. O, i znowu ucieka, bo czujniki działają, ale jak go umiejętnie złapiemy, dronik się zatrzymuje. No hej, hej wszystkim. Jedziemy z rana przejechać się. Najpierw na bananka, a potem zobaczymy, może dronem polatamy. Ejo! <laughs> Dobra. Czerwoną strzałkę zaparkowaliśmy na poczcie. Jest najbezpieczniej i w cieniu. Idziemy nad rzekę odpalić helikopter. <laughs> Helikopter w ogniu.
Cisza, spokój. Można popróbować. A gdzie Anka siedzi? A tam. Halo. Ale do cienia.
No, troszkę polatali, teraz idziemy się przejść.
Jakaś impreza się tutaj święci.
Jakaś coś tutaj, no.
A dzisiaj jest w ogóle niedziela.
Dzisiaj jest niedziela?
Tak.
Aha, a ja myślałem, że sobota.
O, bardzo lubimy te banany smażone.
Te bananki tak.
Bardzo. A może spróbujemy coś innego, słuchaj, bo widzę, że tutaj są inne możliwości, zobacz.
Ale nie wiem, co to jest.
Hello.
This is banana, right? A this, what is this? A, chicken.
Chyba naleśnik z kurczakiem w środku, naleśnik.
A, chyba tak, no. Czekaj. Dopiero się rozkładają. No. Jakieś papeczki. Jakieś... Ale zapach gofry. Jakieś takie pierdołki. Drobne. Orzeszki. Tu co mamy? O, z kokosa jakaś plecionka. Laleczki, no. Tu są orzeszki pani ma. Tu. O, sasetki są. Sasetki. Portfeliki. O, na drona, nie? To by był na drona. <laughs>
A tu jeszcze inny.
Z krokodyla.
Zobacz tutaj.
<laughs> Co tam jeszcze jest? No. Na lotnisku można byłoby tylko pomachać temu krokodylkowi. O, co to jest? Zobacz, gitara jakaś tam jest.
O, a to tutaj te...
O, tam jest...
Normalnie jak z gałęzi, zobacz.
To jest jakaś gitara. Gitara, senior siara. Pałeczki? A jakbym wziął pałeczkę tak na przykład i... Aha, coś tu słychać, jakiś bębenek. A gitara brzmi? Ciekawe, czy brzmienie ma. Słabe pudło słabe rezonansowe. A to chyba bas. <laughs> Słuchajcie, bas dwustrunowy.
Twarda żyłka.
Tam chyba też, co? O, zaczyna grać. Tu jest też bas. <laughs> O kurde. Żyłka normalna, wędkarska. Ale numer, no.
Nawet kształt gałęzi, nie?
No, no, no. Można, można, nawet na drucie grać. O właśnie, no to już grasz, tak? Na bębenku, no to zagraj coś, no. Do, re, mi. <laughs> O.
O, już nawet widzisz, zaczęłam.
Domowe przedszkole, czy słonko, czy deszcz, przyjść może do ciebie, jeśli tylko, jeśli tylko chcesz. <laughs> No, chodź, bo tam już na perkusji ci grają. <laughs> Domowe
Masz na przebitkę mnie z pałeczkami.
wszystkie dzieci. No. A co tam? Tam grill chłopaki rozpalają? A to chyba po obiedzie jakaś... Koniec wakacji, tak? To wygląda jak normalnie, jak zakończenie szkoły, nie? Ty, nie? A tutaj dopiero. Idziemy zobaczyć, co tam pomarańczowy jakiś kwiat lotosu chyba. Nie, perkusja to mi nie idzie za bardzo. Perkusja za bardzo nie jest moim klimatem.
To teraz zagraj na cymbałkach.
Na fujarce chyba. <laughs> Na cymbałkach? A, dobra.
Tak.
No. No dobra, to wzięliśmy tutaj jakiegoś prosiaczka ona wzięła, a ja kurczaka w tej chrupiącej panierce. To zjemy sobie, nie? Chodź, usiądziemy tu z tyłu i spróbujemy, nie? Jak to smakuje. Gdzie tam? Do kowboja? Nie. A, tutaj, dobra. Gorące jest, czy nie? Zobaczcie, tu chyba będą wieczorem jakiś koncert, bo scenę budują. No to chyba jakiś wokalista przyjechał, nie? Dzisiaj coś czuję, że mogą być występy. Elvisa! <laughs> No ciekawy jestem. Ale duża ta scena dosyć. Nagłośnienie, oświetlenie zamontowane. Nie? Smaczne?
No coś innego.
Tak? Prosiaczek, tak?
No.
O. Spróbujemy, jak to smakuje. Same węgle. Sama paniera.
No ale przekąska taka, no to taka duża, 2 złote. Z głodu człowiek nie umrze. Zjechaliśmy z mostku i tutaj też pokazała nam się jakaś brama wjazdowa do świątyni, nie? Też tam jakaś świątynka jest mała. Anka poszła sobie wziąć trzcinę cukrową z lodem, bo gorąco dzisiaj.
No i przez przypadek tak sobie idziemy i patrzymy, a tutaj jest ryneczek i grill. Proszę bardzo, już podano do stołu.
Mhm.
Od koloru do wyboru kurczak, skrzydełka, nóżki, kiełbaski, rybka, żab
A tu panie na świeżo. Ale tu gorąco! O Jezu, jak gorąco! Chodź.
i banany chyba, tak? Nie.
A tu rybki takie jak w akwarium miałem takie wielkości, nie? Tam sobie wypoczywają, a tu już jest rynek, no. Jakiś też mały bazarek. Ale tam gorąco. Uuu.
40 stopni. O, pani szyje tam. Dobra, zatrzymaliśmy się na kokoska, bo trzeba uzupełnić elektrolity, nie?
No.
Pić się chce jak nie wiem, gorąco dzisiaj jest. Gorąco dzisiaj jak smok. Wszystkie elektrolity wypocone, magnesy, potasy, wszystko wypocone. Tragedia. Aż mi się pić chce. Ale mi się pić chce. Dobra, niech pani rąbie.
Stali.
No to żeby tradycji stało się zadość, <laughs> jak zwykle zupka wołowa i to jest, co to jest?
Pora obiadowa. Zielone curry.
A, zielone curry.
Dobre.
Dobre?
Smaczne, jest smak. I duża miska.
O,
Pyszne.
no. Jednak tutaj, nie? Ze wszystkich, tak jak na razie, co żeśmy byli w tych innych, to jeszcze jest najlepsze, no.
Tutaj zupy są bardzo smaczne.
Dużo mięska. Niam, niam. Smacznego. <laughs> Aj, myślałem, że uchwycę Golden Hour, a chmury tam. Chmury zasłaniają. A taki mógłby być ładny zachodzik, kurczę, no. Gdyby tych chmur nie było, to byłoby idealnie dzisiaj. Zachód by był słońca. Tutaj bajka fajnie widoczny, no. No ale niestety. Chmury. I co? Chmury, nie ma zachodu, nie?
No widzisz, przed chwileczką było słoneczko, już nie ma.
No, bo za chmury zaszło, widzisz. Chmurki przeszkodziły. Dzień powoli się kończy. No przyjechaliśmy do Adama na jakiegoś grilla ponoć. Jakiś grill będzie. O, jest Israelie. Hello.
Hello, hello, witam, witam.
Hello, witam, witam Israelie. What's up? Okay? Everything okay?
Yes, yes.
Yes? What you doing now?
Now I make.
TikTok. <laughs> No? Okay. Tak jak przypuszczałem. W baseniku woda się świeci na niebiesko, tak jak zawsze. No dobra. Zobaczymy, co się będzie działo. O, no cześć Adam, jeszcze raz.
Siemanko, dziękuję za dobre winko.
Szufla.
Cześć.
Dzięki, dzięki jeszcze raz też. <laughs> Lechu, wiadomo, o co chodzi.
Wiadomo.
No, a tutaj co tu się odbywa?
Nie dość, że przy tym samym stole siedzę.
Rzeczywiście upadłeś, Adam.
No, a Adam tak jak Adam, no cały czas coś gotuje. Kapelusz też tam w kuchni, drugie danie. <laughs>
No, u nas takie rzeczy się robi.
Także będzie się działo. A ja pójdę do kuchni, tam chyba jakieś szuruburu, szuszu, szuszu zrobić.
Nagraj, nagraj sobie w kuchni chyba.
Szuruburu, szuszu, szuszu. Trzeba do kuchni podejść jeszcze.
Idziemy zobaczyć. Szuru buru, szuszu szuszu. A tu nikogo nie ma. Zupa na gazie. Kapelusz gdzieś uciekł. <laughs> Nikogo nie wolno zostawiać gazu samego, bo wykipi. Cześć, kapelusz. Hello. What do you do it?
Cooking.
A,
牛肉汤。
Diota?
对。
Aha. Diota będzie.
对，西红柿、洋葱、牛肉。
Diota.
Muszę powąchać.
Siesie.
Czuć warzywami.
Warzywka? No widzisz, to po swojemu, to tam jakieś będzie, wiesz. Jakieś będą tam smakołyki. No, kurczak pomału dochodzi.
Pachnie niesamowicie.
Jeszcze trochę. Tak? <laughs> Jeszcze nic nie czuję. No.
Nie czujesz zapachu grilla?
Ale piwo jest wlane. Nie, bo tam idzie w tamtą stronę dym.
A to słyszałeś.
No i kolejne spotkanie. Będzie impreza.
Wiesz, jak ty tracisz.
Cześć, Maniek.
Witam, witam. Ja nie palę, także jakby coś.
O. I Lejla.
Jest ketchup.
Jest kapelusz.
O, zobacz, zapiekanki wjechały.
I jest Adaś. O.
Hej, Waldi, Waldi w Azji, śpiewa co dzień, szuka akcji. Hej, Waldi w Kambodży, dronem leci, nowe miejsca, nowi ludzie.